Przy insulinooporności albo cukrzycy nadal możesz jeść nawet te słynne ziemniaki, tylko jest jedna rzecz, na którą koniecznie zwróć uwagę. Staraj się za wszelką cenę wypłaszczać poziom glukozy we krwi, czyli to nie znaczy, że masz nie jeść cukru czy węglowodanów, tylko chodzi o to, żeby robić to w umiejętny sposób. A jaki? Zobacz. Po pierwsze, dodawaj do posiłków rzeczy, które spowalniają wchłanianie cukru i węglowodanów, czyli to będą białka, błonnik lub tłuszcze. Po drugie, uwaga, dałem, napisałem oj, chodzi mi o ocet jabłkowy. Jeżeli wypijesz sobie przed posiłkiem dziesięć piętnaście minut, przynajmniej dziesięć mililitrów octu połączone ze stoma mililitrami wody, to również prawdopodobnie ten poziom glukozy aż tak bardzo do góry nie pójdzie. Oczywiście mówiąc w przypadku, kiedy jesz tą glukozę. I po trzecie napisałem so, czyli skrobia oporna. I tutaj mówiąc o tych ziemniakach, o których, które pokazałem na samym początku, pamiętaj, że jeżeli ziemniaki wystygną, to mniej kalorii się z nich wchłonie.